A kolejne pytanie, jeśli chodzi o szczepionki. Czy już te szczepionki są wymyślone, czy one są w produkcji, bo często w różnych programach telewizyjnych są różne informacje. Są, nie są. Proszę nam to wyjaśnić.
Wiadomo, że pomysłów na szczepionkę jest bardzo dużo i dużo szczepionek już jest. Czasopismo Nature wczoraj wypuściło artykuł, w którym szacują liczbę szczepionek już działających gdzieś tam w świecie nauki, będących w testach i to jest koło 150, w sumie koło 150 szczepionek, które ma duże szanse dostać się na rynek. To jest właśnie wykres tej publikacji, no i tu można popatrzeć, w których częściach świata te szczepionki się produkuje i jak dużo ich jest. I teraz w Szwajcarii wiem o kilku szczepionkach, które zostały zrobione i jest jeden profesor w Bazylei, który jest tak przekonany o swojej szczepionce, że będzie działać, że ją sobie sam i swojej żonie wstrzyknął, żeby ominąć różne obostrzenia testów klinicznych. I teraz Szwajcaria czeka na to, czy za tydzień się okaże, że szczepionka zadziałała, czy nie. Na razie profesor się czuje dobrze i nie ma żadnych skutków ubocznych, ale oprócz tego jest paru kandydatów bardzo mocnych do tego, żeby działały jako szczepionki.
No właśnie.
Przy czym próby kliniczne i sam proces dopuszczenia szczepionki na rynek potrwa parę miesięcy. W takim optymistycznym scenariuszu jest to troszkę mniej niż rok, zanim się szczepionki pojawią.
No właśnie.
Nad szczepionkami zaczęto już pracować w styczniu. W styczniu, w lutym już były dobre pomysły, jak te szczepionki produkować, szczególnie w Azji, ale oczywiście naukowcy tutaj, znając pomysły tamtych, znając genom tego wirusa, też już zaczęli myśleć nad projektami. Więc ja myślę, że przed końcem tego roku szczepionki będą już już będą w aptekach, będą na rynku.